Siemka, dzisiaj kolejne zadanie z Daily Maths, kolejne zadanie z logarytmów, dzisiaj takie dziwne dowodzenie. Musimy udowodnić, że jeżeli a to logarytm o podstawie dwanaście z dwóch, no to że wtedy logarytm o podstawie sześć z sześćdziesięciu czterech można zapisać jako sześć logarytmu sześć razy a przez jeden minus a. I jeszcze tak w słowem wstęp, wstępu to już wracamy do dziennego, bo faktycznie Daily Maths, a nie, że tam jakoś z przerwami, bo miałem trochę dużo na głowie w ostatnim czasie, ale teraz już wracamy. Dobra, no to co? Ja pójdę, zacznę od prawej strony, nie umiem kierunki, od lewej strony um, i zapiszę logarytm w podstawie sześć z sześćdziesięciu czterech to jest. Teraz zauważmy takie rzeczy, że sześćdziesiąt cztery to jest ogólnie dwa do potęgi szóstej. E, więc zastosujemy tak schematycznie wzór na zamianę logarytmów, żeby mieć tą dwunastkę, którą, której potrzebujemy, która jest właśnie związana z tym a naszym. No to zapisujemy zgodnie ze wzorem, może zapiszę ten wzór jeszcze, logarytm o podstawie um, a z b to jest logarytm o podstawie jakiegoś c z b przez logarytm o podstawie c z a. Łatwo zapamiętać, że ta liczba na dole idzie na dół, czyli do mianownika, a ta liczba logarytmowana, czyli ta troszeczkę wyżej, idzie właśnie do licznika. No dobra, on to sobie te, z tego wzoru zapisujemy, gdzie teraz nasz, naszym c będzie dwanaście. No to logarytm o podstawie dwanaście z sześćdziesięciu czterech podzielić przez logarytm o podstawie dwunastu z sześciu. No i to się równa. No to już tak jak powiedziałem przed chwilą, sześćdziesiąt cztery to jest dwa do potęgi szóstej. No to zapisujemy logarytm o podstawie dwanaście z dwa do potęgi szóstej. No i teraz um, co zrobić z mianownikiem? Jest jeszcze taki jeden fajny wzorek, z którego tutaj skorzystamy. Logarytm w podstawie a, albo w, no, jakiś, jak, jakiejś podstawie a z b podzielić przez c, to jest logarytm w podstawie a z b minus logarytm o podstawie a z c. No dobra, e, czyli znowu ta, ten dół idzie jakby, wchodzi z minusem, jakby to tak można sobie zinterpretować. No to jak dostać szóstkę? No to szóstkę dostaniemy przez podzielenie dwunastki, która się znajduje tutaj w podstawie, przez dwa. No to zapiszmy logarytm w podstawie dwanaście z dwunastu przez dwa. Ok, no i to się równa, napiszę na dole. No i teraz tak, zgodnie z prawem działań na logarytmach możemy to, tą szóstkę wyrzucić przed logarytm, czyli mamy sześć logarytmów o podstawie dwanaście z dwóch podzielić przez... No i teraz, e, zgodnie z tym wzorem rozpisujemy logarytm o podstawie dwanaście z dwanaście minus logarytm o podstawie dwanaście z dwóch. Ok, no to już widzimy, że to i to to jest nasze a, Czyli mamy sześć a przez... No i teraz logarytm o podstawie jakiejś liczby z tej samej liczby, no to jest po prostu jeden. No bo do jakiej potęgi można podnieść dwanaście, żeby dostać dwanaście? No do potęgi pierwszej. No to zapisujemy, że to jest jeden minus a. No i właściwie to, co, to kończy dowód. Także koniec.